Zdradzę Wam mój sekret. Ostatnio mam full pracy, w związku z tym mniej gotuję, rzecz naturalna. Pokażę Wam dzisiaj mój obiad. Szybki obiad, zdrowy obiad, choć wiem, że będą komentarze. Leniwa baba. W tych czasach to już kobiety nie gotują. Wszystko z plastiku. Jak tak można? Przecież zdrowy obiad to tylko chwila, żeby przygotować. <laughs> Pokażę Wam, co ja z tego plastiku i co ta leniwa baba sobie dzisiaj <laughs> przygotowała. Obiad gotowy. Leniwa baba otworzyła plastikowe opakowania, odgrzała i gotowe. A tak naprawdę to myślę, że wszyscy ci, którzy tak komentują, to po prostu w ich czasach nie było tak dobrych półproduktów i nie można było się ratować. A w obecnych można, więc korzystam. Kapusta kiszona, gotowe ugotowane ziemniaczki z Lidla i do tego taki steki rybny.